Dobra, robi B T S-a Anita.
Co robisz, Kamil?
Nie zgadniesz, transformuje się we Włocha.
Hmm? <laughs>
Boże, ja mam nożyczki w ręce. Prawie umarłem.
Nice, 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 nice.
Tak, tak. Dzisiaj jestem e, w letniej odmianie, czyli jasne spodnie włoskie.
I klapki.
E, to jest skóra z koszolota.
No i teraz to toczymy przez pięć.
Gotowi?
No nie
W sumie nie bardzo.
Wszystko.
Patrząc na to, co, jak to się rozpocznie.
Ja się boję troszkę.
Tutaj nie, tutaj nie widać.
Też się boję.
Przystawić tą lampę, żeby było widać, czy się nagrywa?
Czego nie widać? Nie, no ja widzę.
Ekranu, tak? No to dobra.
Mm, mm.
To się trochę cyka też.
Ja.
Ja troszkę.
Ja nie.
Te łapki tam Kamila, takie paluszki czarne.
Jezu, takie utłuszczone browarem, no.
Gotowi?
No co ja mam powiedzieć? No ja idę sobie już siąść, żeby w końcu nagrać.
Wyprasowałeś koszulę?
Nie.
No właśnie.
Zauważa Joela i tnie go po ramieniu. Tracisz dwa punkty.
Ciężko go nie zauważyć.
I jeszcze ciężej nie trafić.
Biegnę tam, gdzie pokazuję.
Zasuwamy do karabana.
Dudley się tylko tak cały czas przygląda.
Mojemu bąblowi?
Gapicie się na bąbel?
A który?
E, Antoine tylko się tak rozgląda.
I się trzymam.
Co tu się stało?
Była rzeź.
Byliśmy w teatrze i...
I w tym momencie przechodzi obok niego Dudley, mówiąc: i tak byś nie zrozumiał, młody.
Wow!
Warunek, żebyś...
Antoine zemdlał.
O nie!
Ale znowu! Gruby, daj mi tą kiełbasę.
Nie kiełbasę,
No, daję.
Tą, tą mrożoną go.
są inne rzeczy w lodówce.
<laughs> Przykładam mu do twarzy z każdej strony.
Po, ostukałeś e, sole trzeźwiące, po, poczuł... O, dzień dobry, panie Salmonelli.
Dzień dobry, nie przejmuj się gadającym kotem, to tylko Dudley. Podnoszę go.
Nie rozumiem, co znaczą te przekreślenia.
Mateusz, błagam. Powiedz mi jedno.
Teraz ci jeszcze nie powiem.
A, dobra.
<laughs> Jaki uśmiech, nie mogę.
Ty, zakało! To masz szczęście, że ja nie otrzymałem żadnych obrażeń. Moje gibkie włoskie ciało uniknęło każdego.
Jedna osoba już sobie dawno zasiadła.
Jak zwykle.
Teraz tak założyłem ręce i tak podchodzę do tej szafki, gdzie wódkę trzyma i no...
O, to jest bardzo dobry pomysł.
O, to też co?
I wyjmuję tę wódkę i chcę sobie odkazić.
Ej!
Zajmijmy się po kolei.
Wódka leży na ziemi.
Ja przyniosę coś do picia.
Zero grymasu na twarzy. Po prostu, jakby to było kolejne nastawianie dzisiaj.
Ja myślałem, że ten doktor zepsuł robotę, bo to się nie wie. Ja tu docisnąłem jeszcze trochę.
No, powiem wam tak. Nieraz wkładałem ręce pomiędzy drzwi i framugę.
Mat, Mat, ale, ale po co?
Żeby się dowiedzieć, no. Żeby podsłuchać.
Complete!
L'Italiano, witam. Do mojego kolegi. Witam! Patrz pan, kurde. Patrz. Patrz pan, jaki duży!
Gość gapi się na bebek.
Gapisz mi się na bebech? Nie.
Antoine nie kłamał, faktycznie jest ogromny.
Jest taki duży, że zaczynają pękać z tej strony.
Ładny kotek. Dalej, ja ci kurwa dam. Aha. I zamknął. I wyszedł.
Co jest? Sprzątnij tą wódkę, ja idę po telefon, ty rób herbatę.
Mam rękę!
Ale on ma L cztery. To masz jedną rękę, po co ci dwie? Daj tu miotłę. I jedną ręką zamiatam i nogą sobie pomagam.
Nie, ja...
Da się, kurde, tylko trzeba chcieć, trzeba być, kurwa, pracowitym, a nie. Nie da się, nie da się. Kurde, jedną ręką dzwonię jeszcze. <laughs> I zamiatam.
Telefonu nie ma w tym miejscu.
Kurde, nie, gdybym to bym dzwonił.
Tak, bo on tak się opiera i próbuje szukać słuchawki. A ty miałeś kapelutek.
Smog. Będę miał kapelutek, tylko muszę... Nie mamy nawet ekranu.
No. Mikrofonów też zaraz nie będziemy mieć.
No.
Jak kublakan nie przestanie obijać. O. No i co?
Co ty...
Zgasło światło.
Co ty, Wojtek, zrobiłeś właśnie?
Uspokoiłem mikrofony.
Tam było?
Zrób to jeszcze raz.
Kurwa, Kamil robi.
No tam leżały te śmieci.
Nice.
No i tyle. No już nie gibią się.
Schowaj to.
Nie dygają tak strasznie.
Kości by się przydały.
O właśnie.
Ja swoje mam.
No ja idę po moje kości włoskie.
Była jak wiatr w deszczowe popołudnie.
Też mam wiatry w deszczowe popołudnia.
Don czy Dan?
Don czy Dan? Don czy Dan?
Osoba pozbawiona żuchwy, przed chwilą wyrzucająca żuchwę, stoi naprzeciwko was. Widzieliście dziwniejsze rzeczy.
Co, co teraz stoi?
Nie, spokojnie.
Kurwa! Nie wystraszyłeś! Ja już byłem gotowy na spanie.
Dobra paranoja.
Zobaczył to przed oczami i już nie może zasnąć.
A może jednak trochę wstrząsnęła. To będzie pięć centów.
Wyciągam. A nie, nie, to to nie jest ważne. Czytajcie to.
Jak to nieważne?
Jak to nie jest ważne? To jest najważniejsze. Ja muszę mieć tą książkę. Ale
Masakra w New Amsterdam.
Tak, ale ta książka...
O.
Będzie widać. Czy nie będzie?
No, co będzie widać?
Nie będzie mnie, o, potem mnie widać.
Kamila.
Widać mu brzuszek jak coś, ale...
Jaki brzuszek, wariacie.
Ale tak...
Dobrze. Gramy sobie w tę grę?
Gramy.
Gramy,
Gramy, gramy.
Ja tylko siądę.
gramy, no.
Mhm.
Po co się kurde?
Dziękuję.
No, jestem posunięty.
Matt, przydajesz się na coś.
W końcu.
Już dzisiaj nie, nie raz się przydał.
Jednak to, co wczorajsze wydarzenia wstrząsnęły mieszkańcami Nowego Jorku,
Amy, czy możesz to czytać?
Amy, przeczytaj ty.
Nie, bo...
Przepraszam, bo on dodaje słowa od siebie.
No właśnie. Ja wiem, bo ja mam swój egzemplarz.
Jak? Ej, mi wiesz co?
Co, nie umiesz czytać znowu?
No.
Wykonany z piaskowca posąg przedstawiający postać o imieniu Om... Ormuzd lub Ahurama. Ahurma. Nie mogę tego przeczytać, język mi się plączy. Właśnie.
No ale on nas... On...
Szefie, opowiadał mi to pan sto, dwieście razy.
Za każdym razem, gdy myślę o pulpetach, myślę o mojej babci i książce oprawioną w kozią skórę.
Ja też.
Dudley, zgaś kuchenkę, bo nie wyłączyłem gazu.
Kiwnął, zeskoczył.
Co?
No zostawiłem na gazie kiełbasę.
Kot to wyłączy, myślisz?
No to pokręcik, pokręcik.
Jezus Maria, Wito, dobra, szybko biegnę do tego wyłączyć to.
Szybko biegnę, to... Czyli to była prawda, jak mówiła o prababci i praprababci.
Wszystko, co szef opowiadał,
Okazało się prawdą.
a to tylko legenda.
Jezus, Santa Maria. Ale widziałem jakiegoś dziwnego z jedną brwią, jak stąd wychodził.
To skąd wiesz, że...
Nie interesuje.
Dlaczego miał jedną brew?
Nie mam pojęcia.
Bardzo dziwne, tu się zgodzę.
Nieważne. No to co?
No to co? No to...
Jedziemy, ja może troszkę ochłonę.
To se otwórz szybę trochę uchyl.
Poczekaj.
Ech, nie o to chodzi.
Poczekajcie, bo Olek coś z...
Dobra, nie, git, git, to mało ważna kość.
Policzki od śmiechu mnie bolą po prostu.
Rozumiem. Policja zauważyła, że było...
Przydatny. Eee.
Słucham?
Nie, nie, ja oddycham.
Płonie na twoich oczach i jest żywa.
Przykryj ją.
Aha.
Proszę.
Nie martw się tam.
Nie wiem, przepraszam.
Ty!
Ty! Bez palca.
Co się... Co się stało? Kto to zrobił?
Kto to zrobił? Dawaj rękopis. Kościół Świętego Marka.
A Zary pisze to w swojej wyobraźni.
Dzień dobry.
No, nie wiem, czy taki dobry.
No w sumie to, co się teraz dzieje, jesteśmy jeszcze przed tym, jak ruszyliśmy do kościoła Świętego Marka, więc jeszcze nie wiemy, co się będzie działo. Na razie mamy chwilkę przerwy. No, na razie jest mega ostro, jeżeli chodzi o sesję, co nie?
Mark jak znak.
Mark jak znak. I to jeszcze, to jeszcze tam było żółty znak, co nie?
Ach.
E, tutaj, kurde, to fajnie, że to tak to wszystko tak, kurde, łączy i to jest...
Joel, a ty co ty masz tam za urządzonko? Co to jest?
To?
Nie. To, co w ręku trzymasz prawym.
Telefon.
Ta, to jest telefon?
A co to jest telefon?
Telefon, najnowsza technologia pochodząca z Polski.
Ale gdzie, a gdzie ma kabel?
To jest taki telefon przenośny, mobilny tak się nazywa.
Jeny, pff, człowiek zamyka oczy, a tu takie rzeczy się dzieją, no.
Tak, technologia od razu wskakuje na...
No co tam, Vito?
Żeberka.
Idziemy do tego kościoła?
Hmm?
Uzupełniasz kalorie, widzę. Rzucasz na podłogę.
Trzy sekundy.
Vito, nie! I biorę strzelbę i oddaję strzał.
Mhm. Aha. Vito, nie. Cz, cz.
Czy ktoś ma...
Mhm. Strzelaj, Miki.
Znaczy, chciałem ci zaproponować jedną rzecz, ale...
Nie teraz.
Nie teraz, później, wujku.
Ale nie przy ludziach, kurde.
No do...
Łajdaku.
Ja, mi wypadło jeden, więc y, będziesz szczęśliwa.
Jeden. Siedem! Jeden, jeden!
A co by się stało?
Czy ty nagrywasz?
Tak.
Po co?
No nagrywam B T S-y.